No kochani, mamy trzydziestego marca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, godzina druga pięćdziesiąt dwa w nocy, dochodzi trzecia. Żbiczka nie było tamtej nocy, nie było i tej nocy w pokoju, więc idę po żbiczka. A dzisiaj mamy jaki dzień? Dzisiaj mamy czwartek. No to idę po żbiczka. Żadnego nie ma. Dzisiaj czwartek, zmiana pościeli. Dochodzi trzecia. Hmm, jeszcze raz. Na dwa razy.
O, już poleciał. Czaruś, czaruś, kić, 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 kić. Pod drzwiami był. Raz. Jak mu pupa zmarzła. O, tu mam latarek, a latarek, kochani. O, jeszcze taką mam. O, także jestem przygotowany. No i co, idziemy. Cicho, ptaszki nie śpiewają. Całkowita cisza. Lolusia nie ma. Loluś na pewno przy bocianówce albo w bocianówce. O, tam jakiegoś mamy kocurka. A chyba pieszczoch. Pieszczoch, kicia, kicia. Kiciulek. Pieszczoch. A pan Michał cię pozdrawia. Ulubieńcu. A. Kosi, kosi. Kosi, kosi. A drugi to. O, murzynek idzie albo mamuśka. Kto to idzie? Kicia, kicia. Kicia, kicia. Murzynek. Idziemy dalej. O, a kto to leci? Kto to leci? Sam Szpiczek leci. Szpiczku, ja po ciebie przyszedłem. Po ciebie przyszedłem, kiciulku. Pójdziesz ze mną. O, jest i pieszczoszek. I pieszczoszek jest. A kto tu jeszcze jest? Jakiś kotek jest? O, Jacusia też jest. Jest Jacusia. Jacuś.
Zobaczymy, czy tutaj jest szramek. Nie, nie ma szramka. Nie ma. Zobaczymy jeszcze tutaj. Zaraz. A, już tutaj jest Jacusiek. Zobaczymy, czy tutaj jakiś kotek jest. Jest tu jakiś kotek? Jest czy nie ma? Nie ma. Ile na dworze stopni? Sześć i pół. Sześć i pół stopnia. Radio gra. Radio Maryja. dwadzieścia na dwadzieścia cztery. Żeby kotkom nie było nudno, żeby słyszały głos. O, jest. Jest Loluś. Loluś. Jest. Proszę, przyleciał tu. A Czaruś nie chciał. Wrócił. Nie ma. Nie ma. Dobra. To idziemy. Chodź, Żbiczek. Chodź, idziemy. Chodź, kić, kić. Chodź, Żbiczku. Chodź. No i to światełko to daje. Taki malutki gadżet, kochani. Ale daje niesamowicie. Za trzydzieści cztery złote. Ma sześć trybów. Jasny. A, o Jezus, ale daje. Ale daje. Żółty, słabszy. Żółty. Słabszy żółty. Czerwony. Czerwony migający. I trzydzieści cztery złote, kochani. Takie coś. O. Akumulator. Tu jeszcze śrubokręciki różnego rodzaju. Coś niesamowitego. Za trzydzieści cztery złote. Na Allegro.
No dobra. Chodź, Żbiczku. Żbiczku, chodź. Chodź, idziemy. Chodź, Kiciulku. Loluś, idziesz? Chodź. No dobra, wracamy. Chodź, wracamy, kicie, kicie. Światła pogaszę. Są zbędne. No tutaj zapalimy. Tu będą potrzebne. Chodź, Żbiczek. Chodź, kicie. Żbiczek. Kicie, gdzie on jest? Gdzie ten żbiczek? To żbiczek? To nie jest żbiczek. To nie jest żbiczek. A tu jest żbiczek. Chodź, Kiciulku. Chodź. Ciekawe, czy sam pójdzie. Czy będę go musiał przenieść. O Jezus, nie wchodź mi pod nogi. Cię nadepnął. Chodź. Żbiczek. Kić, kić. Żbiczek, chodź. Kić, kić. O, mamuśka wleciała. O, skurczę, Bolek, no. Żbiczek. Chodź. No chodź. Czemu nie chcesz iść? Chodź. Chodź, Żbiczek. Żbiczek, chodź. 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 Trzymaj się. Trzymaj się. No dobra. Schodź. Schodź teraz.
No, schodź. Czekaj, wyłączę światełka. Dobra. Żbiczek, nie, nie idziesz na dwór, idziemy do pokoju. <clears throat> Cholera. Się otworzyło. Uciekłby mi na dwór. Chodź, idziemy, chodź. Chodź, gdzie, gdzie. Chodź, Żbiczek. Żbiczek, chodź. Gdzie, gdzie. Chodź, idziemy. <clears throat> Chodź, Żbiczek. Widzicie? Nie chcę. Nie chcę do pokoju, chcę na dwór. <clears throat> Gdzie chcesz iść? Żbiczek, gdzie chcesz iść? No. Chodź, kiciulku. Chodź, cię wezmę na ręce. Trzymaj się. Trzymaj się. No, a ciotka tutaj przyszła. Się grzać, to się grzeje. I zobaczcie. <clears throat> Jedno samo przyjdzie. Nie trzeba wołać. Chodzi o tą moją ciotkę, o mamuśkę. A ten nie chce. Nawet jak go się niesie. Mamy godzinę. Chodź, kici, kici. Chodź. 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 Chodź, chodź, chodź. Chodź. Miauczała pod drzwiami, żeby ją wypuścić na dwór. <clears throat> Bo drzwi do pokoju zamknięte. Na dwór zamknięte. Zaczęła płakać, że uwięziona.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, idziemy, chodź, kicie. Pokój numer dwadzieścia siedem. No. Skikaj. No. Nawilżacz pracuje. Chodź jeść zaraz tam. Czy najedzony jesteś? Tutaj puszkę mam. Tutaj te delikateski mam. Za dobre sprawowanie. Jak to pani powiedziała? Pani Maria, czy tam Monika, że jak piątkę przyłoży, to żeby mu dać. No i dobra. No i jestem, kochani, zobaczcie. Trzecia zero dziewięć. Trzecia zero dziewięć. I Żbiczek co siedzi. A nie ma tego. Lolusia. Loluś nie przyszedł. Został na dworze. A czort z nim. Już nie będę szedł drugi raz. No to tak, kochani, to wygląda. O. I ja we własnej osobie. No. No to żeśmy akcję zakończyli. Powodzeniem, ale z oporami niestety, kochani, z oporami. Tak już to w życiu nieraz jest.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.